Przemysław Babiarz zawieszony. W sieci wrze. Czy wyście zwariowali, cenzura polegnie. Decyzja TVP o zawieszeniu Przemysława Babiarza na początku Igrzysk Olimpijskich wywołała spore poruszenie. Posłanka Lewicy Anna Maria Żukowska pisze w sieci o skandalu. Prawda się obroni. Wasze czyny będą zapamiętane, a cenzura polegnie, napisał natomiast były premier oraz wiceprezes PiS Mateusz Morawiecki. Przemysław Babiarz zawieszony w TVP. Posypały się komentarze. TVP zawiesiła w sobotę komentatora Przemysława Babiarza za interpretację przesłania utworu Imagine Johna Lennona na ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Na ruch władz TVP w ostrych słowach zareagowali politycy, dziennikarze, internauci. Szefowa klubu Lewicy Anna Maria Żukowska pisze w serwisie X o skandalu. Nie no, TVP Info, czy wyście zwariowali? My tu się możemy przekomaszać na Twitterku o sensy, ale żeby z tego powodu zawieszać dziennikarza? Nie znam środowiska sportowego, dlatego proszę Tomasza Zimocha i Krzysztofa Stanowskiego o przekazanie redaktorowi Przemysławowi Babiarzowi słów wsparcia ode mnie. To jest skandal, przekazała szefowa klubu Lewicy. W dalszej części zaznaczyła, że Przemysław Babiarz mi ani brat, ani swat, niemniej zawieszenie dziennikarza z powodu jakiejś totalnej pierdoły, w której nikogo nie obraził ani nic, to nadgorliwość i kompletna głupota. Wtórowała jej posłanka Paulina Matysiak z partii Razem. Komentarz Babiarza do Imagine mi się nie podobał, ale żeby gościa od razu za to zawieszać, to jednak przesada, napisała Matysiak. Prawdy nie zagłuszycie. Prawda się obroni. Wasze czyny będą zapamiętane, a cenzura polegnie, napisał natomiast były premier oraz wiceprezes PiS Mateusz Morawiecki. Coś niesamowitego. Tak działa oszalała lewica, która w imię wolności, szacunku i tolerancji knebluje ludziom usta, niszczy wolność wypowiedzi, powiedział w nagraniu na Facebooku rzecznik PiS Rafał Bochenek. Suchej nitki na ruchu TVP nie zostawił prawicowy publicysta Tomasz Terlikowski. Szybko poszło. TVP zawieszająca za opinię na temat piosenki Lennona, to jednak jest patologia. Czy teraz opinie estetyczne i odpowiednia interpretacja Imagine jest warunkiem komentowania Igrzysk Olimpijskich? I czy szefostwo TVP nie widzi, że do telewizji publicznej jej daleko? Napisał Terlikowski na Facebooku.